Wylewka jest elegancko wylana i tutaj jest taka niespodzianka. Proszę bardzo. Wiecie, co tu leżało? O, właśnie to. A tu z boku leżało oto. A tu leżała wkrętarka, a tu leżało to. Więc według danych producenta po 18 godzinach na tą wylewkę można nakładać już płytki. Natomiast ona była wylana w czwartek. W piątek. Ona była wylana w piątek, czyli minęło raz, dwa, trzy doby. 3 doby, czyli 68 godzin spokojnie. I 3 doby. I moim zdaniem ona nadal oddaje wilgoć, więc chyba jednak powinno się czekać dłużej niż SMS30 pokazuje w instrukcji obsługi.